Siemano, z tej strony Czerwony Gość, a to prawdziwy świąteczny odcinek Pixel Strike 3D. Poprzedni odcinek był dlatego, bo był jeszcze Halloweenowy, mimo że był w Mikołajki, a teraz jest, kiedy to nagrywam, jest Wigilia i tu można zakupić jakieś tylko bonusy za cukier, które się zbiera. No i widać już ma inny event świąteczny. Testowałem go wcześniej i to są podobne gierki, co były w Halloweenowym, tylko po prostu w świątecznych klimatach. Zagramy trochę, bo muszę opowiedzieć coś trochę w sprawach tego mojego kanału. Chodzi o to, że dlaczego nie nagrywam tak często filmów. Ponieważ tego, zbliżają się święta i tak naprawdę już mi się nie chce. W sensie, mam mało wyświetleń na filmach niektórych. Dlatego nie wiem, czy dalej nagrywać. I do tego, no, z gameplay, no, mógł nagrać gameplay, ale mój głos jest do niczego, co widać na gameplayach. Zrezygnowałem tak dawno z nagrywania tych gameplay typu Horizon i ten Wonder Boy, czy jak to się nazywało, nie pamiętam. Jeśli chodzi o taki zwykły film, to długo się montuje takie filmy z Iwoną. Chciałem jakiś stworzyć, mam w głowie pomysł, tylko że tak bardzo nie mi się chce, bo chciałbym, żeby to miało sens na nagrywanie. Może, w sensie nie mówię, że rezygnuję z kanału, jeszcze chcę nagrywać, tylko chcę dać taką przerwę, jakąś wenę twórczą, taką chęć. Jeśli chodzi o to, co głównie tworzę, bo chciałem stworzyć icebergi, coś na stylu tych podobnych, co zrobiłem wcześniej, tylko że w jakiejś lepszej może jakości. Ale ogólnie, zanim się stworzy taki iceberg, to trzeba mieć pomysł na warstwy, a to jest właśnie najtrudniejsze, bo nie jestem takim profesjonalnym youtuberem, gdzie trzeba szukać głęboko w czeluściach internetu najbardziej nieznane ciekawostki. W sensie, jak tworzę przy tych grach komputerowych, no to po prostu mogłem od jakichś youtuberów typu OnTheTury, Energik czy inne tego typu znaleźć takie ciekawostki.
Natomiast jeśli chodzi o takie, jest tam o tym Bartoszu Kędzielskim, to dużo było z Wikipedii, więc dużo takich pomysłów, no. Choć na razie wyświetlenia są jakieś, ale chciałem icebergi, nie będę mówił konkretnie, jakie chciałem icebergi robić, bo miałem w planach kilka. Powiem tylko tyle, że naprawdę trudno jest znaleźć właśnie tą głęboko, najgłębszą warstwę do tego. I to jest właśnie mój problem. W ogóle dużo byłoby pomysłów, które... Jest taki, oglądałem takie icebergi, nie pamiętam, jak się ten kanał nazywał. Ale ten kanał właśnie miał o tym, o Pałacu Kultury, o Mundialu, o Świętym Mikołaju, o Hugo. No jak widzieliście te icebergi, to chyba wiecie, o który kanał chodzi. Chodzi mi o to, że on to bardzo profesjonalnie i widzę, że jak on to i mogłem ja wziąć te pomysły niektóre, to widzę, że on by to zrobił lepiej, więc postanowiłem tak nie kopiować, no. Nie wiem, czy jeszcze stworzę jakiś icebergi, czy... Jak będę miał chęć, no. Bo icebergi tworzy się dosyć długo, jeszcze bardziej długo niż teraz. Lubię w ogóle bardziej grać w gry niż tego tworzyć na YouTubie. Chciałem, żeby ten film... No, muszę to odpocząć, bo nie chcę tworzyć film, żeby potem było mniej niż 100 wyświetleń. Planuję też specjal na 250 subów. Nie będę mówił konkretnie o czym to będzie ten specjal. Więc bardziej jestem aktywny bardziej w komentarzach, jeśli chodzi. Chciałbym właśnie częściej nagrywać, ale już nie mam takiej chęci co kiedyś.
Tego jeszcze pracuję, no to tego. Mam coraz mniej czasu na przyjemności. Mi się wydaje, że chciałbym się zająć, nie wiem, może pisaniem książek, nie wiem. Coś, co... No taką do... Nie wiem, czymś innym niż nagrywaniem, bo... Jak już nagrywaniem, to coś, co działa... Ogólnie... Bo nie chcę nagrywać i potem mieć świadomość, że mam tak mało wyświetleń. Choć i tak nikt się nie interesuje tym, czemu nie ma filmów. No jedynie, że subskrypcją można unsubować jedynie. Może po świętach będzie więcej filmów, nie wiem. Mam w planach właśnie stworzyć jakiś z Iwoną, ale... Jeśli mi się uda w ogóle cokolwiek znaleźć do Iceberga, jakiś oryginalny pomysł. Ale na razie może zwykłe filmy, które planuję, choć i tak chcę montowanie. I planuję jakąś inną serię, bo ponoć to jest taki reboot tej serii z tym czerwonym gościem w Roblox, tylko że będzie zupełnie inny. W sensie już nagram do niego materiał, tylko go montuję teraz. A montowanie jest dłuższe niż samo nagranie. Coś właśnie jakoś, nie że fabularna jak była wtedy, bo to nie wiem, się sprawdziło, tylko jakiś bardziej komediowe coś. Zresztą zobaczyć, jak wrzucę ten film. Wy bardziej byście chcieli coś słyszeć o świętach, a ja takie rzeczy o smutno o moim kanale mówię.
Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. To, co najważniejsze chciałem powiedzieć, to powiedziałem, więc po tej rozgrywce już może zakończę odcinek i wrzucę go jeszcze, żeby zdążyć przed Wigilią. Znaczy przed pierwszą gwiazdką, w sensie o to mi chodzi. Żebyście mogli zjeść karpia. Żebyście mogli inną rybę, na przykład po grecku zjeść, jak nie lubicie ości w karpie. Nie pamiętam, czy robiłem coś halloweenowy specjal, nie pamiętam, ale załóżmy, że zabiję. Nie, teraz jest tak cicho, bo nie wiem. Naprawdę już nie wiem, co powiedzieć. Mój kanał jest taki, no już niszowy. Myślę, że jeszcze ludzi to kręcę te filmy z Iwoną, ale chyba nie za bardzo. Ale tylko lamię strzelając, nie umiejąc strzelać. 10 sekund i teraz zakończę. Dobra. Pewnie będę grał to, że poza kamerami, żeby tylko narobić se monet i tych cukierków, więc... Tak więc dziękuję za oglądanie tego specjala. Mam nadzieję, że powinienem chyba już nie mieć tych duszków <laughs> latających. Ale chcę coś innego kupić, coś, co się nie wyświetla, nie wiem czemu, ale... A zapomniałem odebrać bonusu jednego. Zobaczyć, jak to działa. To jak skrzynki w CS-ie, tylko...
No już tą postać ma. Nie. Dzięki za oglądanie dziś. Mam nadzieję, że odcinku. Oglądajcie i subskrybujcie, bo to mnie właśnie motywuje do dalszego nagrywania. Do zobaczenia, pa i cześć.